Marlena Maląg z wizytą w Gnieźnie. Była minister pracy, rodziny i polityki społecznej oraz wicewojewoda wielkopolski jest kandydatką Prawa i Sprawiedliwości w wyborach do Parlamentu Europejskiego. Mówiła między innymi o tym, z jakimi tematami chce wypełniać swój mandat w Brukseli.
Przede wszystkim priorytetem dla mnie jako posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, a także kandydata do Parlamentu Europejskiego, ale byłego ministra odpowiedzialnego za rodzinę, pracę i politykę społeczną, jest przede wszystkim bezpieczeństwo rodzin. To bezpieczeństwo rodzin szeroko rozumiane poprzez zabezpieczenie odpowiednich warunków materialnych, ale także godności rodziny. Abyśmy przede wszystkim, tak jak nasza Konstytucja Rzeczpospolitej zakłada, że małżeństwo to jest związek kobiety i mężczyzny, że z niego rodzą się dzieci i przede wszystkim Europa oparta na wartościach. To jest takie przesłanie, które jest bardzo ważne, abyśmy mogli w spokoju i z pełną determinacją wychowywać przyszłe pokolenia. Ja chciałabym też zaznaczyć, że Prawo i Sprawiedliwość jako formacja polityczna absolutnie nie zamierza wyprowadzać Polski z Unii Europejskiej, ale na pewno będziemy walczyć o to z pełną determinacją, żeby Polska była silna, niezależna, suwerenna. Musimy być suwerennym państwem. Nie możemy przede wszystkim pozwolić na to, w jaki sposób dzisiaj traktowana jest Polska i to przyzwolenie, które obecny rząd, przedtem totalna opozycja, dzisiaj rząd pod przewodnictwem Donalda Tuska, na co daje przyzwolenie, że Unia Europejska stwierdziła, że w Polsce już zapanowała praworządność. I na to pytanie to trzeba byłoby zadać pytanie tym urzędnikom Unii Europejskiej, w takim razie jak ta praworządność w Polsce została wprowadzona. Żadna ustawa w Sejmie nie została przeprocedowana, którą, która by była przeprocedowana, podpisana przez pana prezydenta Andrzeja Dudę, natomiast zostały wprowadzane jakieś uchwały, czyli my tak naprawdę łamiąc konstytucję, tutaj dzisiaj w Polsce wprowadzane jest prawo. Dlatego chcemy, żeby Polska była silnym, niezależnym, praworządnym państwem, ale my tutaj, jest, będąc z wolnych wyborów, mamy decydować o swoim państwie, a nie urzędnicy, którzy nie podlegają takim wyborom, żeby decydowali, jak będziemy żyli w Polsce. My nie chcemy, żeby podstawy programowe w szkołach nam ustalano w Unii Europejskiej. Polacy pokazali i pokazują cały czas, w jaki sposób Polska się rozwija i będzie. Ja chcę się troszczyć o rodziny i to bezpieczeństwo, bo dzisiaj ono jest bardzo ważne.
Poseł PiSu z Gniezna Zbigniew Dolata przekonuje, że Polacy nie powinni odpuszczać eurowyborów.
Jak nie idziesz na wybory, to oddajesz kompetencje, decyzje innym i to niekoniecznie tym, którzy chcieliby, żeby Polska się rozwijała. W Polsce też mamy Siły polityczne, no te, które tworzą koalicję trzynastego grudnia, które są skłonne do tego, żeby ulegać presji Niemiec i realizować niemieckie interesy w Polsce. Przy, przypomnę chociażby kwestię wstrzymania budowy C P K, elektrowni atomowych, różnych innych takich sztandarowych inwestycji rozpoczętych przez Prawo i Sprawiedliwość, które nie podobają się Niemcom, które według Niemców są szkodliwe dla ich interesów, a są niezbędne dla rozwoju Polski. Więc to jest zadanie dla polskich polityków, polskiej reprezentacji w Parlamencie Europejskim, żeby o te polskie sprawy zabiegać. I jest jeszcze jeden ważny element, mianowicie czerwona czy żółta kartka dla rządów Donalda Tuska może być pokazana przez niezadowolonych, a to jest większość społeczeństwa, niezadowolonych z tych pierwszych sześciu miesięcy, ponad już sześciu miesięcy rządów koalicji trzynastego grudnia, właśnie w tych wyborach. To jest możliwość właśnie pokazania swojego niezadowolenia i powstrzymania tej, tego szaleństwa, które, które opanowało ekipę Tuska.
Marlenę Maląg pytaliśmy jeszcze o konsekwencje Zielonego Ładu i zapowiadanych kolejnych rolniczych protestów w tej sprawie.
Na pewno jest potrzebna całkowita weryfikacja Zielonego Ładu, potrzebne są zdeterminowane działania i te działania będą podejmowane. Zresztą widzimy też, w jaki sposób obecny rząd jakby traktuje rolników, tak? Kiedy rolnicy protestowali w Sejmie, to jednak nikt nie znalazł z rządzących, znaczy myślę o najwyższych rządzących w państwie, tego czasu. Oni chcieli się spotkać z panem premierem, aby rozmawiano. Rolnictwo polskie, przede wszystkim o polskim rolnictwie tutaj muszą zapadać w Polsce decyzje, bo to jest bardzo ważne do tego, abyśmy mieli zagwarantowane bezpieczeństwo żywnościowe i rozwój dla rolnictwa. Powiem tak, że z tego, co ostatnio obserwuję, to zapowiadany jest także protest rolników w Brukseli, więc myślę, że to, to niezadowolenie rolników jest bardzo duże i my musimy wsłuchiwać się i przede wszystkim poza wsłuchiwaniem się podejmować konkretne działania.
Wybory w niedzielę. Lokale wyborcze będą otwarte od siódmej do dwudziestej pierwszej. Do Parlamentu Europejskiego w Polsce wybierzemy pięćdziesięcioro troje naszych reprezentantów.